Otwierasz maskę w samochodzie, żeby sprawdzić poziom oleju, a w środku znajdujesz bułkę, kości martwego ptaka, a przede wszystkim pożartą izolację akustyczną silnika, to wiedz, że coś się dzieje. W ogródku znajdujesz tajemnicze kupy, choć nie masz psa, to wiedz, że coś się dzieje. Ale miarka się przybrała, kiedy mojej kaczuszce zaczęły w nocy znikać jajka, no i miarka się przebrała. Kamera złapała naszego sprawcę, jakaś kuna, łasica czy inny potwór z Loch Ness. Trzeba działać. I tak oczywiście lecimy na Allegro z jakimiś żywołapkami. Pierwsza pułapka za dziewiętnaście złotych, najmniejsza jaka jest, bardziej na myszy czy szczury. Tutaj taka kołyska, huśtawka, wchodzi sobie myszka do środka, naciska tą kołyskę i się zamyka. Konstrukcja trochę przekombinowana, bo tutaj mamy trzy elementy ruchome, w sumie cztery z drzwiczkami. To jest taka blokada, żeby drzwiczki się nie otworzyły po zamknięciu. Tutaj mamy z kolei taką dźwignię pierwszą i na końcu taką zapadkę. Trzeba to tutaj dobrze złożyć. Jest też druga wersja, którą też sobie kupiłem, wersja X X L za dwadzieścia cztery złote. Przy jednej i przy drugiej dostajemy taką instrukcję, jak to mniej więcej poskładać, plus, że instrukcja jest w kolorze, a nie jakaś kserówka z AliExpress, na której nic nie widać. No i tutaj na początku, jak ona przyjeżdża, jest taka złożona, żeby do paczki łatwo się mieściła, więc tutaj trzeba to dobrze porozkładać, żeby nam się ta potem pułapka dobrze zamykała, bo jeśli to złożymy źle, no to potem ta dolna barierka nie opadnie na sam dół, no i myszka i tak się potem z niej wymknie. Więc tutaj zaraz spróbujemy to na szybciocha złożyć. W miarę proste i tak samo robimy z drugiej strony. Zaczepiamy o haczyk, o tak to mniej więcej powinno wyglądać i nim umieścimy przynętę i w docelowym miejscu warto sprawdzić, czy wszystko dobrze poskładaliśmy, bo można to też źle złożyć. O tak jak tutaj. Zbytnio położyłem jedno na drugim, tak się pozahaczały, <laughs> więc dźwigienka wcale nie uruchamia tego mechanizmu. Więc przed uzbrojeniem pułapki przetestować. Mamy naszego pierwszego podejrzanego, raczej tutaj jakąś myszkę złapię, bo ta dziura jest za mała jak na łasicę. Ale ustawiamy pułapkę i zobaczymy następnego dnia, co nam się złapie. Następnego dnia pułapka jest zamknięta. Myszka czy inny zwierzak zabrał ten chlebek ze środka, zjadł co miękkie, a twarde sobie zostawił przed norką, więc pułapka się nie spisała, ale to dlatego, że ja ją źle zmontowałem.
Tak jak widać tutaj ta barierka nie opadła na dół, bo ten element był w złym miejscu wyciągnięty, kiedy tą pułapkę z paczki wyjmowałem. Musi być to tak złożone. O, tak jest źle, bo też tutaj zahacza o tą trawę. Zahacza o trawę albo wręcz o tą ziemię tej kubki, więc jeszcze musi stać na równej powierzchni i żeby żadna tam trawa nie przeszkadzała, więc wziąłem płytę chodnikową, postawiłem kostkę i zobaczcie, następnego dnia wielki sukces, udało nam się złapać myszkę. Myszka z czarnym paskiem na plecach, to jest myszarka z tego co wyszukałem w Wikipedii, ale bez wątpienia nie jest to łasic, czy inny kuna albo inny szop, który nam zjadał jajka u kaczki. I tutaj mamy kolejny dzień. Kolejny raz się coś złapało. Myślę, myślę, że w tej mm, norce była rodzinka. Tamto to było pan albo pani lub na odwrót. Oczywiście tych zwierzątki, dlatego mam żywołapkę, bo potem je wiozę do lasu po drodze, jak jadę do roboty. Niech sobie w lesie budują nowy domek i cywilizację, a nie u mnie w ogrodzie. No ale jak łasicy nie złapaliśmy, tak nie złapaliśmy, więc trzeba było się szarpnąć na coś lepszego, bo też te pułapki moim zdaniem są za małe i kupiłem taką pułapkę za osiemdziesiąt dziewięć złotych ze sklepu Odstraszanie. Widać, że to zupełnie inna konstrukcja, ten drut jest gruby, solidny, więc pewno i lisa można w tym złapać. Mechanizm jest inny, ale już od dobrego tygodnia próbuję złapać tą łasicę na te jajka. Jakoś nie chcę się skusić, bardziej preferuję jajka od kaczek. Stawiałem te pułapki w różnych miejscach, no i bez skutku. Pojawił się plan B, a może i plan C, że sąsiad powiedział, że może mi pożyczyć czasami pieska, jak wyjeżdża na dłużej, więc szybko skręciłem taką furteczkę, zagródkę i może piesek jak będzie obok kaczek, będzie odstraszał. Czy się okaże? Nie wiem. Pozostaje śledzić, a tymczasem na kamerze dalej łasicor bierze i tutaj pomykuje tymi samymi dróżkami.